Szanowni Państwo, witam serdecznie. Spotykamy się jak co miesiąc, jak zawsze w ciekawym miejscu na mapie Gliwic. Tym razem jest to Cechownia Gliwice. Cechownia w żargonie poczekalnia, miejsce, gdzie górnicy wykonują swoje czynności służbowe przed zjazdem na dół do pracy, potem po przyjeździe na powierzchnię. Tutaj także odbywają się różnego rodzaju uroczystości górnicze. A cechownia jest elementem większej całości zrewitalizowanych zabudowań starej kopalni Gliwice, która została zaprojektowana już w 1912 roku przez braci, kuzynów właściwie niemieckich, Zillmanów, George'a i Emila. Nawiasem mówiąc, oni są także odpowiedzialni za projekt osiedla Giszowiec, Nikiszowiec oraz elektrociepłowni Szombierki. Kopalnia zakończyła swoją działalność w 1999 roku i od tego momentu jest to przestrzeń eventowa. Odbywają się tutaj różnego rodzaju szkolenia edukacyjne, techniczne, a przede wszystkim jest to jedna z największych w Europie siedzib IMTS Systems.
A dzisiaj będziemy rozmawiać o muzyce zespołu, który miał bezpośredni wpływ na rozwój sceny grunge. Innymi słowy Seattle Sound, ponieważ powstał w samym Seattle, w stanie Waszyngton oraz w okolicach, charakteryzując się bardzo zniekształconym brzmieniem gitar oraz taką wściekłą punk-rockową energią. Jest podgatunkiem rock alternatywnego i swój największy szczyt osiąga na początku lat 90., a to za sprawą muzyki takich zespołów z wielkiej czwórki Seattle jak Alice in Chains, Soundgarden, Pearl Jam czy Nirvana, i o Nirvanie właśnie powiemy sobie dzisiaj nieco więcej.
I tak w telegraficznym skrócie historia Nirwany. W 1987 roku powstaje zespół w Aberdeen z inicjatywy śpiewającego gitarzysty Kurta Cobaina oraz serbskiego pochodzenia gitarzysty basowego Krista Novoselicza. W roku 1988 po raz pierwszy pojawia się nazwa Nirvana i w tym samym roku ukazuje się pierwszy singiel studyjny Love Buzz Big Cheese. I rok później już pełnowartościowa, długogrająca płyta studyjna pod tytułem Bleach. W tym też roku następuje ostatnia rozszada w składzie zespołu. Za bębnami zasiada Dave Grohl, znany z innych projektów, takich choćby jak Foo Fighters, gdzie notabene gra i śpiewa na gitarze. Ale grywa na perkusji także w innych zespołach, znany z Queens of the Stone Age, Killing Joke, czy nawet zespołem The Prodigy na płycie Invaders Must Die występuje niejednokrotnie. W 1991 nagrywają swoją najpopularniejszą płytę Nevermind, po której to zyskują uznanie krytyków muzycznych, szacunek wydawnictw oraz sympatię rozgłośni radiowych. W 1992 Kurt Cobain poznaje swoją przyszłą żonę Courtney Love, liderkę zespołu Hole. W tym samym roku odbywa się ślub i w tym samym roku także przychodzi na świat ich jedyna córka Frances Bean Cobain. Rok potem nagrywają ostatni album studyjny In Utero, który jest genialny. Jak mówią sami muzycy, jest najbliższy tego, co im w duszy gra, ponieważ po sukcesie Nevermind nie trzeba było już iść na ustępstwa z wydawnictwami, można było zagrać to, co się naprawdę chce.
Ciekawostką dotyczącą życia Kurta Cobaina jest na przykład to, że nie lubił się z Axlem Rose. Kurt Cobain cierpiał na chroniczne, cykliczne bóle brzucha, potworne. Nie mógł znaleźć żadnego środka, który by to uśmierzał. Ponoć to było motorem tak bardzo wściekłych i energetycznych kawałków. Po latach okazało się, że jest to wynikiem skrzywienia kręgosłupa. 1994 niestety przynosi złe wieści. Po ucieczce z terapii odwykowej Kurt Cobain zostaje znaleziony w garażu swojego domu, martwy, z dubeltówką w ręku. Odnośnie listu tak zwanego pożegnalnego, znamienici grafolodzy zapewniają, że pisany jest dwoma charakterami pisma. Ostatnie cztery linijki są dopisane innym długopisem, innym charakterem pisma i to są jedyne cztery ostatnie linijki, które w ogóle traktują o samobójstwie. Miał też wymyślonego bohatera o imieniu Bodach od najmłodszych lat, z którym borykał się ze wzgardą świata, z odrzuceniem i różnego rodzaju innymi problemami. On także jest uwzględniony w tak zwanym liście pożegnalnym. Uwielbiał zespół Pixies i, co może nie wszyscy wiedzą, był też przez krótki czas instruktorem pływania dzieci w wieku przedszkolnym. Pewne wszyscy doskonale pamiętamy okładkę płyty Nevermind, gdzie w basenie z krystalicznie czystą wodą pływa sobie czteromiesięczny niemowlak, nagi niemowlak u boku z banknotem jednodolarowym. Jest to ówczesny Spencer Elden, którego rodzice dobrowolnie umieścili takie zdjęcie, ponieważ otrzymali korzyść finansową, ale też nie mieli nic naprzeciw. Spencer dorastał, jeszcze kilka razy udzielił się w takich podobnych sesjach zdjęciowych, gdzie odtwarzano dokładnie takie samo zdjęcie jak z okładki płyty Nevermind, tylko na jubileusz dziesięciolecia płyty, dwudziestolecia i 25-lecia. A za miesiąc twórczość i muzyka zespołu Depeche Mode. Już teraz zapraszam.